Witajcie, dzisiaj mały bonus. Powiem Wam tak, skoro rozmawialiśmy przed chwilką o osadzie na maszynce, mówię, czemu by nie zrobić takiego wideo instruktażowego z czyszczenia takiej maszynki, żeby pokazać Wam, jak ja to robię, jak ja czyszczę swoją maszynkę, tym bardziej twist to open, czyli motylkową. No trzeba specyficznie podejść, żeby ją wyczyścić. Także zaraz Wam wszystko pokażę. Wezmę przydatne produkty, zejdę na dół i będziemy czyścić. Nic nadzwyczajnego. Ale też może ktoś się o to, może przyda się kiedyś ta informacja. Więc jak widzicie, maszynkę mamy całą w osadzie po goleniu. Odkręcamy ją. Ja za każdym razem wyciągam żyletkę, płuczę ją pod bieżącą wodą, czyszczę maszynę. Tak zawsze robię po każdym goleniu, lecz z małym takim szczegółem. Normalna szczoteczka do zębów. Biorę trochę płynu Fairy i zobaczcie, i zaczynam najnormalniej w świecie delikatnie, bez jakiegoś większego docisku ją czyścić. Delikatnie, żeby nic jej nie... Pod bieżącą wodę, żeby była tak naprawdę jak nowa. Tutaj piany zostało nam z płynu do naczyń naprawdę jeszcze sporo, więc możemy spokojnie wszystkie szczeliny delikatnie, bez wielkiego dociskania tej szczoteczki. Polecam wybrać szczoteczkę w wersji twardej. Umyjemy ją, zobaczcie. I już odkładam. Biorę ręcznik i wycieram ją całą w ręcznik. Zobaczcie, tutaj delikatnie, żeby Skręcam ją i czyszczę na spodzie, tak żeby ją doczyścić do końca. Już, zobaczcie, błyszczy się jak nowa. Dobrze, jest też specjalny preparat, który chcę Wam pokazać z firmy Mühle. Tak zwany spray do takich maszynek, do tych wszystkich, no. Zobaczcie, trzeba to nakłuć. Wygląda to jak WD-40. Tutaj, żeby te wszystkie mechanizmy ładnie, ładnie pracowały. Zobaczcie, tutaj z tego. I to w zupełności wystarczy. Jest to taka oliwka, która te wszystkie mechanizmy po goleniu nam nasmaruje. Ja tak robię w przypadku, gdy maszynkę będę odkładał na dłuższy czas. Wycieram ją z nadmiaru tej oliwki. Już. I można by powiedzieć, że żyletkę na bok, maszynka jest gotowa. Może leżeć tak naprawdę teraz latami. Jest zakonserwowany ten cały mechanizm w środku. Nic się z nią złego nie stanie. Także wszystkim tym, którzy używają maszynek Twist to Open, serdecznie polecam. Bardzo fajna sprawa do przesmarowania swojej ulubionej maszynki. Także taki dzisiaj, widzicie, mały bonus dla Was. Także jeszcze raz przyjemnej niedzieli życzę. Trzymajcie się.